Witam ponownie, jest niewymownie. W górze ptaszki kwilą cudownie. Rower zrobiony, wszystko na tacy, znowu jedziemy.
Więc tak, tutaj się zaczyna ten strumyk na Miedzyniu. Spróbuję tutaj trochę zejść. Mam nadzieję, że się nie ześliznę. Aha. To bardziej z tamtej strony. Tutaj jest takie jakby zamurowane, tak jakby tutaj wcześniej coś było, właśnie jakiś wylot na wodę. Tutaj leżą takie betonowe. Kto wie, to wie. Ja na chwilę obecną <laughs> nie wiem za bardzo, jak to fachowo nazwać. Ale tutaj dziwnie tak nadłożone tego betonu. Taki grzybek. Tutaj są chaszcze. Ciężko te chaszcze wejść. W każdym razie, no tam wylatuje ten strumyk. Tam płynie sobie dalej. I tam jest podobna konstrukcja. Muszę stąd uciekać, bo tu mnie coś w nogi gryzie mocno. To wygląda mi na jakiś taki zbiornik tutaj. Bo tutaj jest pod tymi chaszczami, nie wiem czy widać, jest po prostu beton. Jak się z bliska temu przyjrzeć, pewnie w kamerze tego nie widać. Chyba sobie teraz dobrze kamerę ustawiłem, tak mi się zdaje.
Jadę gdzieś tutaj w stronę, albo w okolice Miedzynia, na takie bardzo fajne miejsce, związane też z wodą. Wyjechałem właśnie przed chwilą z miasta. Hejka, hejka, hejka. Teraz pokazuję Wam, jestem w miejscu zielony punkt kontrolny. Dokładnie pokazuję Wam, gdzie jestem, skąd zaczynam moją przygodę. Bo jazda na rowerze to też jest przygoda, nie tylko wycieczka, nie tylko wyprawa. Dobra, jestem tutaj i chcę tutaj, tutaj, tutaj przejechać, tutaj, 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 aż tutaj, do tej czerwonej kropki. Zielony punkt kontrolny to koncepcja powierzchni siecią stałych punktów kontrolnych do uprawiania biegu na orientację. No ja jestem na rowerze akurat. Arena Białe Błota powstała z myślą o rekreacji i wypoczynku w otoczeniu lasu. To miejsce na wspaniałą formę spędzenia czasu indywidualnie lub w grupie, przy okazji poznając ciekawe przyrodniczo zielone zakątki. Także tutaj to wygląda. To jest linia kolejowa, która stamtąd biegnie z Bydgoszcz Błonie w tamtą stronę do Jasie-, Jasieńca. Jed-, linia kolejowa jednotorowa. I oczywiście jeszcze zeskanuję sobie tutaj ten kod Q R i pobiorę sobie mapkę. Będę jechał tak, jak ta mapka pokazuje. Generalnie myślałem, że ta mapka to jest bardziej jakaś taka intuicyjna z nawigacją, a to jest po prostu strona, gdzie po prostu no ciężko raczej jest zaznaczyć, gdzie się w danym momencie jest, gdzie się dojechało. Ale ja, ja jestem gdzieś tutaj, gdzie palcem pokazuję. Teraz. A tutaj Yy, płynie taki strumyk. Jak się odwrócę, to jest gdzieś tu. Teraz yy, filmuję to telefonem. To jest właśnie coś takiego tutaj. To, co przed chwilą na mapce pokazywałem. Taka ta dolinka, tam gdzieś strumyk na środku płynie. To jest ta droga, którą jadę, jak było widać na mapce. Zjeżdżam ze skarpy. Właśnie na tą dolinkę taką tutaj. Zjeżdżam, schodzę, albo prawie, że przez te korzenie to ciężko zjechać jest. Tutaj się okazuje, że jest jakaś ścieżka, czyli ja zjechałem już w sumie z tego szlaku tam, tego, który tam na tej mapce był. Bo wypatrzyłem właśnie taką ścieżkę, która jest tutaj. I tutaj jadę do jakiegoś takiego ciekawego punktu. Wczesnowiosenna przeprawa. Tak to się nazywa. Zaraz, zaraz właśnie zobaczymy, jak to wygląda tutaj. Ale zaraz, muszę jeszcze się zatrzymać na chwilę, bo jeszcze coś tu wypatrzyłem, ciekawostkę taką. Zaparkuję swojego bolida. Z tego co widzę, to rower się przewrócił. Ja trochę odszedłem od roweru. Trudno. Na razie tam nie idę. Ale właśnie to jest taka rzecz, która mnie zainteresowała, którą wypatrzyłem. Jakby jakaś tama. To jest właśnie ten strumyk, który płynie stamtąd. Ja stamtąd jadę akurat. I on sobie płynie tam, w tamtą stronę. Jest w sumie nawet nie jest głęboko, ale jest nawet czysta woda. Także tego tu ma być. Ojejku, jejku, jejku. Wjechałem w taki piach. Tu ma być, tak jak jest zaznaczone na Google Maps, strumyk na Miedzyniu. Może on w tym miejscu już będzie bardziej widoczny.
Tu chyba nawet idzie przejechać. Generalnie fajnie tu jest. O, przypomniało mi się, co miałem powiedzieć. Że tak w sumie blisko Bydgoszcz jest, a jest taka cisza. Jest tu tak pięknie, tak cichutko. W ogóle nie słychać samochodów. Chciałem powiedzieć samolotów, bo tu niedaleko jest lotnisko, ale samolot prze...
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
No dokładnie tak. Samolot przeleci raz na jakiś czas. Ale samochodów nie słychać. Pięknie jest wyciszone. Można sobie tutaj odpocząć. Więc tak, dotarłem do tego miejsca, gdzie na mapach Google jest to zaznaczone jako strumyk na Miedzyniu. Znaczy generalnie to, co całe przejechałem, to podejrzewam, że to jest strumyk na Miedzyniu. Tutaj to wygląda, jakiś mostek by był. O, tu jest jednak trochę podmyte. Taka ala ruina ten, ta przeprawa. Ale idzie tu przejść. Tutaj fajnie wygląda. Jest też śmietnik. Taki z worków, ale jest. Czyli wiadomo, gdzie śmieci można zostawić. Pływa tu coś? Poza moim telefonem. Nie, mam nadzieję, że mi nie spadnie. Nie widzę żadnych żyjątek, żadnych rybek. Z tej strony też nie ma. Chyba jestem sam tutaj. Jest tu pięknie, cudownie. Jest nawet czysto. Generalnie tutaj nie ma porozrzucanych śmieci poza tymi tylko workami. Ale myślę, że to jest celowo zostawione, bo nawet w internecie znalazłem informację na ten temat. Że chyba to jest celowo tutaj zostawione, żeby tutaj ludzie śmieci wrzucali do worka.
Ja, ja się tylko zastanawiam, dlaczego ta przeprawa służyła. Czy to było coś związane, nie wiem, z rolnictwem, do gospodarstwa gdzieś, czy co? Czy do jakiejś firmy kiedyś, jakiegoś zakładu. Dobra. Trzeba cyknąć sobie focie i lecieć dalej. No i wracając się z, na tamtą drogę, zatrzymałem się jeszcze przy tym strumyku. Tutaj, żeby dokładnie pokazać. Właśnie tutaj sobie płynie w tamtą stronę, gdzie jadę. To jest to miejsce. To jest to miejsce, z którego, yy, z której strony jadę. A tutaj to, to jest ta droga, którą zjechałem przed chwilą i wracam tą drogą pod górkę z powrotem na jakieś może dziesięć metrów pod górę. Dojechałem do tego miejsca Młyn Tańskich. Podejrzewam, że to jest młyn wodny, dlatego ten strumyk tam przepływa. Jest to odgrodzone, nie można wejść. Taka ruina, nieczynne to jest. Ciekawe, czy ktoś tutaj zrobił jakiś urbex kiedyś. Ja sobie tu przejdę, tu widać jakaś taka kładka, jest taki mostek. Coś takiego. Okna zamurowane. Tutaj strumyk płynie. Klimatycznie. Tutaj. Tutaj sobie w tych zaroślach płynie strumyk. Zastanawiam się, czy tutaj od drugiej strony uda się jakoś podejść do tego młyna. Ale tutaj jest zarośnięte. Tutaj wchodzę w jakieś krzaki. Jednocześnie prowadzę rower. W lewej ręku. W lewej ręce mam rower, a w prawej telefon. Idę przez jakieś krzaki. Fajne miejsce. O, tutaj woda sobie Yy, no, słychać wodę. Szumi sobie woda, o. O, tu widać ten młyn z tej strony. No to właśnie tak tu płynie. To ten strumyk. Z góry go filmuję. Jestem na jakimś urwisku chyba. Nie spadnę, co? Czy da się do tego strumyka tutaj zejść? Śmieci tutaj są. Brzmi to i wygląda zniechęcająco. Ale muszę tutaj zeskoczyć. W końcu byłem w jaskini Bajka, też w podobnym miejscu. Ale czad. Tu jest zrobiona kładka, bo tam ma jakaś. Przecież nie wiem, czy to bubry zrobiły, raczej nie. Raczej to jest wytwór ludzki. A ja tutaj tędy idę. Dajcie spokój. No idę, no stoję tutaj, no widać mnie. No. Jestem na strumyku. Na kładce. Dobra, udało mi się przejść. Idę pod sam młyn teraz. Tam rower jest mój. Widać? Widać kierownicę. Prawie jak na urbexie. Chociaż ja się akurat tym nie zajmuję. Chyba że po jakichś schronach, po zamkach, po pałacach to tak. Chociaż jeszcze taki młyn to by mnie zainteresował. Tutaj i tak nie ma jak się dostać, wszystko pozamykane. W środku ciemno.
Tutaj można zajrzeć, ale tutaj jest ciemno, ja nie mam latarki. Mam nadzieję, że tutaj mnie nikt nie, nie przegoni. Jakaś drabinka, wyjście na dach. W sumie mam latarkę. Przypomniało mi się. Oczywiście w kieszeni. Chciałem trochę odejść, bo ktoś wszedł. Tak się bałem, żeby mnie ktoś nie przegonił z tego miejsca. Świeci? W sumie tam świecę, ale ja nic nie widzę. Na tą deskę nie chcę stawać. Gdzie tutaj ciężko jest sfilmować coś. Idę z drugiej strony jeszcze zobaczę, czy mój rower jeszcze jest. Czy ktoś go nie buchnął. Jeszcze stoi. To jest jakby jakiś kanał pode mną. Podejrzewam, że jakoś stoję w jakimś miejscu związanym technicznie z tym młynem. Może jakieś koło wodne tu było. Jakaś śluza. Nie wiem, czy tu schodzić na dół. Czy jest sens? Jakaś śluza, co ja gadam. No tak, w sumie tak. No. Tam ktoś jest. Tylko tutaj wszystkie okna są z... zamurowane, nie da się zajrzeć do środka. Może tędy będzie łatwiej zejść. O, tu w tym, przed chwilą w tym miejscu stałem.
Tak to wygląda. Raczej do środka się nie da wejść. Wszędzie jest dobrze zamknięte. Szkoda, że to jest w takim stanie. Taki zabytek. Coś pięknego normalnie. Ale to miejsce jest cudowne tutaj. Takie piękne rzeczy mamy tu w Bydgoszczy. Las, cisza, spokój. Strumyki w lesie. I tego jest niemało, tego jest pełno. Nie trzeba nigdzie daleko jechać. Obecnie jestem na Miedzyniu. Wiem, że na Zimnych Wodach też coś takiego jest. W Myślęcinku też coś takiego jest. Super miejsce. Jestem obecnie na ulicy Nakielskiej.
Tutaj ten strumyk płynie sobie w tamtą stronę, pod ulicą Nakielską. I tam jest w stronę tego kanału bydgoskiego. Jadę zobaczyć jeszcze, gdzie ten strumyk się kończy. Znalazłem ujście strumyka do kanału bydgoskiego. Już wydawało mi się, że nie znajdę. Tu płynie między tymi zaroślami.
Gdybym zabłądził, znów się liczył czas. Miałam czas, by błądzić. Chciałam tylko brać, moją jest Wenus, twoją Mars. Planetą na przestrzeni chwil, aniołem ty, aniołem ja. Chcieliśmy czuć wolności smak. Skrzydła są po to, by się wzbić. Tak mówiłeś mi, jak niebo wysoko, bo co świt. On ty pokażesz mi. Byłeś, widziałam ja, aniołem byłeś ja, z tobą wszędzie w słodkim zapomnieniu.
Ale znalazłem fajny staw jeszcze. Super. Kaczki tutaj są. Patrzcie, kaczuszki, nagrajcie się, we filmie będziecie. Nie uciekajcie. A tu jest jeszcze fajniejsze miejsce, bo jest kapliczka taka. W zasadzie tutaj już bym chciał zakończyć mój film. W tym miejscu. Fajowa. Nie wiedziałem, że coś takiego jest w Bydgoszczy w ogóle.
To jest napis u góry. Przekażmy sobie znak pokoju. Bóg, Ojczyzna. Matka Boża Niepokalana w białej szacie. Ale fajna kapliczka, jak superancko. Mario Niepokalana, módl się za mną i za wszystkimi widzami, którzy oglądają ten film i inne filmy na moim kanale. Amen. Dobra, to dzięki za oglądanie i zapraszam na następne moje filmy. Na razie, pokój, dobro.
Jeszcze masz nie jeden film, czeka cię jeszcze wiele ról, lecz pomyśl też, że największą z nich to życie twe, jak zagrasz ją.